Czy znają Państwo miejsca z niesamowitymi punktami widokowymi? Moim zdaniem to Butorowy Wierch i Gubałówka. A łącząc to w jedno, stworzyliśmy Podhalański duet. W ramach tego macie siedem dni, aby skorzystać z wjazdu i zjazdu na Gubałówkę, tak samo na Butorowy Wierch. Gubałówka to idealne miejsce dla rodzin z dziećmi, ponieważ mamy tam zjeżdżalnię grawitacyjną, plażę z animacjami oraz summer tubing pod dolną stacją. Butorowy Wierch to miejsce niesamowite. Po pierwsze kameralne, z cudownymi widokami, gdzie możemy podziwiać całą panoramę Tatr. Zjazd trwa dwadzieścia minut, więc możemy się rozkoszować cudowną pogodą, widokami. Oba te miejsca warto odwiedzić z najbliższymi i z rodziną, aby móc celebrować oraz rozkoszować się cudownymi widokami, które nas otaczają.